Zadanie 22. Punkt A o współrzędnych 1 i minus 3 oraz punkt C o współrzędnych minus 2 i 4 są końcami przekątnej AC rombu ABCD. Zatem środek przekątnej BD tego rombu ma współrzędne. Cechą charakterystyczną obu przekątnych czworokąta, jakim jest romb, jest to, że te przekątne mają identyczną długość. To znaczy, że jeżeli wyznaczymy sobie środek odcinka AC, czyli takiej przekątnej, to znaczy, że środek tej drugiej przekątnej będzie dokładnie w tym samym miejscu. Czyli tak naprawdę my nie potrzebujemy znać współrzędnych pozostałych wierzchołków rombu. Zresztą nawet gdyby te przekątne miały inną długość, to znaczy, że tak czy siak wystarczyłyby nam tylko i wyłącznie dwie współrzędne. I teraz jeżeli chcemy wyznaczyć środek przekątnej BD tego rombu, to w gruncie rzeczy my musimy skorzystać ze wzoru na środek odcinka. I ten wzór wygląda następująco. Oznaczamy go literką S zazwyczaj i współrzędną x-ową wyznaczymy w następujący sposób. Współrzędna x-owa punktu A dodać współrzędna x-owa punktu C, to dzielimy na 2. Natomiast współrzędną y-ową obliczymy w taki sposób, że współrzędną y-ową punktu A dodamy do współrzędnej y-owej punktu C i to, co nam wyjdzie, dzielimy na 2. Dzięki czemu my tutaj teraz możemy podstawić do wzoru. Współrzędna x-owa punktu A jest równa 1, więc zapisuję tutaj 1, dodać, no i współrzędna x-owa punktu C to jest minus 2, więc zapisuję tutaj minus 2, całość dzielę na 2. Teraz przechodzimy do współrzędnej y-owej. Współrzędna y-owa punktu A ma wartość minus 3, więc zapisujemy tutaj minus 3, dodać. Współrzędna y-owa tutaj punktu C ma wartość 4, więc tutaj zrobimy plus 4 i całość dzielimy na 2. I teraz jeżeli chodzi o współrzędną x-ową środka, czyli o ten zapis tutaj, to ja w liczniku ściągam nawias. Czyli uzyskujemy oczywiście 1 minus 2 dzielone na 2, natomiast tutaj już mogę dokonać redukcji, minus 3 plus 4 to jest 1, więc współrzędna y środka ma wartość 1 druga. I teraz odejmuję te wartości z licznika, otrzymując tutaj minus 1 nad 2, natomiast współrzędna y pozostaje bez zmian. Przy czym współrzędne tego środka możemy również zapisać jako minus 1 druga oraz 1 druga. Czyli tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest podpunkt A, jest odpowiedź A.